Cześć, dzień dobry, nazywam się Michał Bojko i mam dla Was krótką zajawkę na temat Data-Driven Decisions. Najpierw chciałbym wytłumaczyć, dlaczego ten temat jest ważny. Miałem, miałem ciekawą dyskusję między sobą a sobą o tym, czy w ogóle ruszyć ten temat, bo, bo tak naprawdę on już jest tak mocno wyeksplorowany i, i, i sporo osób już o tym dużo wie, a jednak nadal widzę w swojej, w swoim doświadczeniu zawodowym, w swojej pracy, że dane nie są używane tak skutecznie, jak mogłyby być um, używane. Dlaczego o Data-Driven Decision Making warto rozmawiać? Bo, bo tam jest przyszłość, bo tam będzie praca, tam jest praca, tam też była już od dłuższego czasu, a mamy, mamy ogromną wręcz eksplozję danych i tylko w ten sposób będzie można naprawdę stanowić jakąś wartość odmienną od, od wszystkich, właśnie poprzez analizę danych. Data-Driven Decision Making jest też dla osób, które usprawniają i zwiększają wydajność, czy produktu, czy zespołu, czy firmy, czy procesu. To jest, to jest właśnie temat dla Was. Dla wszystkie, wszystkich Scrum Masterów, P M-ów, Product Ownerów D D D jest potrzebne, żeby podejmować sprawne decyzje projektowe. Sprawne, czyli takie, w których dostarczamy to klientowi, czego potrzebuje, a nie tego, co my myślimy, że będzie najlepsze. I w ten sposób rozwiązanie będzie naprawdę używane przez klienta, przez odbiorcę, a, a nie będzie tylko adresowało naszego własnego ego. I ostatni element, który jest mi bardzo bliski, Data-Driven Decisions to także Data-Driven Development. I o tym, dla, dlatego właśnie warto o, rozmawiać o Data-Driven Decisions. O czym dzisiaj porozmawiamy? O tym, co jest fundamentem, Data Driven Decisions. Krótko o aktualnych technologiach, tak żeby każda osoba, która powoli wchodzi w świat I T, a także ta, która już w tym świecie od jakiegoś czasu jest, żeby zobaczyć, jakie technologie można wykorzystywać. Nie będziemy przechodzić przez poszczególne firmy, będziemy omawiać pewne kategorie, chociaż pojawią się jakieś logo, może to będzie fajna inspiracja, żeby zobaczyć, co, co tam można podejrzeć. O tym, gdzie trzymać dane, o tym, gdzie trzymamy dzisiaj dane, gdzie będziemy trzymać. Będziemy rozmawiać też o trendach na przyszłość, tak żeby trochę zainspirować i, i, i żeby się skusić do tego, żeby o czymś poczytać, czegoś poszukać. I o prostym przykładzie Data-Driven Development dla programistów. Zacznijmy od fundamentu. Żeby skutecznie prowadzić swoje prace, czy to jako szef firmy, czy to jako szef zespołu, czy to jako programista, ktokolwiek, są pewne fundamenty, które muszą być spełnione, aby, aby Data-Driven Decision Making działało. Pierwszym elementem są zintegrowane systemy zarządzania danymi. Co to oznacza? Musimy dbać o to, żeby te wszystkie systemy miały ze sobą połączenie. Wtedy dopiero możemy zbudować prawdziwy kontekst dla problemu, który rozwiązujemy. Jeżeli na przykład programista będzie patrzył osobno do SonarQube'a, osobno do, do logów produktu, osobno do Jiry i nie będzie, nie, nie, to, to nie będzie ze sobą połączone, to będzie przede wszystkim marnowało dużo czasu, a poza tym wszystkie systemy analizy tych danych nie będą mogły złapać prawdziwego kontekstu, czyli to wszystko musi być zintegrowane. To jest dużo pracy, ale to się później opłaca. Musi być monitorowany stan danych, czyli te dane muszą być sprawne, muszą być wyczyszczone ze śmieciuchów i muszą być aktualne te wszystkie połączenia, te wszystkie elementy, które łączą różne źródła, muszą być działające. Ostatni, następnym elementem jest strategia używania tych danych, czyli dlaczego chcę używać te dane, dlaczego chcę utrzymywać te połączenia, jaki mam cel, żeby, żeby te dane wykorzystać, ponieważ zrobienie tego fundamentu bez żadnego pomysłu też nie będzie sensowne. Musimy dbać o wysoką jakość danych.
Czyli na przykład nie zaśmiecać źródeł danymi testowymi, czy usuwać zbędne elementy, które wynikały z jakiegoś błędu. I ostatnim potężnym elementem tego, tego fundamentu to są narzędzia do podejmowania decyzji na bazie danych. Wszystkie wizualne, łatwo kliki, klik, klikalne, no-code narzędzia, które będą nam pomagać podejmować odpowiednie decyzje. Troszkę o technologiach wspierających. O logo, które są po prawej stronie, nie będę mówił, ale zostawiam je w ramach, w ramach inspiracji. To, co powinno być na stałe obecne w miejscu, gdzie Data-Driven Decision Making jest używane, to są scorecardy, to są dashboardy, które pokazują wszystkie kluczowe elementy, które są ważne z punktu widzenia firmy. Te dashboardy i te scorecardy w wielu dojrzałych firmach, mniejszych i większych, są dostępne dla wszystkich pracowników. Dlaczego jest to ważne? Dlatego, że jeżeli programista wykonuje, czy inżynier programowania wykonuje jakieś zadanie i nie wie, jaki ma to wpływ na ten końcowy efekt wyników finansowych firmy, to tracimy bardzo dużo zaangażowania. Jeżeli takie dane są udostępniane i programista może nie bezpośrednio, może nie od razu, może nie live, wrzucając pewną funkcjonalność, widzi, że wartość firmy rośnie, bo może zobaczyć te dane, to to podnosi bardzo mocno wydajność, podnosi też morale zespołu i, i zaangażowanie w to, żeby dostarczać jeszcze więcej mających sens funkcjonalności. E, zarządzanie wydajnością. E, tutaj jest, to, to jest ogromny element e, tych technologii, które wspierają Data-Driven Decision Making, ponieważ żeby podejmować sprawnie decyzje, musimy mieć te decyzje, te dane do podjęcia decyzji dostępne szybko. Niektóre elementy wymagają większego procesowania i może to wymagać jednego dnia, może jednego, może jednej godziny, ale część z nich wymaga, wymaga podejmowania decyzji w ciągu sekundy, na przykład w przypadku jakiejś awarii. Ta wydajność musi być ciągle zarządzana i monitorowana tak, żeby spełniała te założenia, które były, były stworzone na początku, gdy te systemy zostały zainstalowane. Bardzo ważnym elementem jest automatyzacja. Tak, żeby nie, nie siedziały biedne robaczki przy tych, przy tych tabelach, przy tych bazach danych i czyściły to ręcznie, czy robiły nie wiadomo jak skomplikowane selekty. Mamy już machine learning, mamy natural language processing, mamy automatyczną poprawę jakości danych i te systemy powinny być już, te rozwiązania powinny być już wdrażane po to, żeby uzyskiwać jak najszybciej, jak najwyższej jakości odpowiedzi z danych, które agregujemy w organizacji. Łatwe w użyciu narzędzia do analizy i eksploracji, wszelkiego rodzaju dashboard buildery, scorecardy, narzędzia do drillowania danych i wyciągania z nich tego, co jest istotne, ale także pilnowania, żebyśmy nie pominęli wszystkich ważnych elementów połączonych z danymi, które analizujemy. To już też jest dostępne, to musi być w organizacji, tak żeby zacząć wykorzystywać te dane. I ważne jest, to jest tak naprawdę chyba nawet pierwszy punkt, ważne jest przygotowanie danych, które będą zasilać te wszystkie systemy. Różne rozwiązania pozwalają, pozwalają, one są bardzo zaawansowane, moim zdaniem nawet dosyć trudne w, w użyciu, ale to jest niezbędne. osiemdziesiąt pracy, osiemdziesiąt procent efektu e, tych wszystkich systemów to jest e, odpowiednia jakość danych. Tak, także na tym też trzeba się bardzo mocno skupić. Także omówiliśmy, co jest w fundamencie, omówiliśmy, jakie są technologie wspierające. To jest coś, co musi być w firmie, aby Data-Driven Decision Making miało sens. Teraz następnym elementem jest zarządzanie danymi, czyli gdzieś kiedyś to były pliki Excelowe czy pliki tekstowe, później pojawiły się bazy danych, później się pojawiły bazy NoSQL-owe, czyli te nierelacyjne bazy danych, gdzie już mogliśmy wciskać ogromną ilość danych. Teraz jesteśmy już na etapie data lake'ów, gdzie mamy repozytoria, w których jest struktura albo jej nie ma, ale mamy dowolną skalę z różnych źródeł, zasilamy, wlewamy te dane do tego jeziorka i jeszcze mamy teraz coraz częściej widoczne lakehouse'y, czyli połączenie hurtowni danych i data lake'u, gdzie mamy już ułatwione użycie machine learning, gdzie mamy ułatwione rozpoznawanie tych danych, mamy modele zarządzania, możemy mieć struktury, nie musimy, mamy ogromną elastyczność.
To jest wszystko w ramach inspiracji, bo to, to, to samo, sama, sama prezentacja nie jest po to, żeby zrobić deep dive'a do, jedne, do, do każdego z tych elementów, ale to są te elementy, które są wymagane do tego, żeby Data-Driven Decision Making mogło rzeczywiście zaistnieć w organizacji. Co dalej? Teraz chciałbym skoczyć na chwilkę do tego światka, który jest mi najbliżej, czyli do świata inżynierii oprogramowania. I tutaj, tutaj podzielę się swoim doświadczeniem. Nadal bardzo często podejmujemy decyzje w, w trakcie całego Software Development Life Cycle na emocjach, dużo rzadziej na, na danych. I prosty przykład, ten refaktor był bardzo potrzebny, ale dlaczego był potrzebny? Ponieważ to nie działało dobrze. A co to znaczy nie działało dobrze? No, nie mam danych. Albo musimy po prostu iść w nową technologię, ponieważ te, te wcześniejsze wersje tego, co używaliśmy, już nie będą utrzymywane, a to jest nowe i teraz wszyscy z tego korzystają i ja muszę zrobić tego refaktor, bo przy okazji się tego nauczę. To są wszystko emocje. Za tym wszystkim, za, za, za tymi decyzjami muszą iść dane. Jeżeli mówimy, że coś nie działa dobrze, to musimy ustawić baseline. Co to znaczy, że nie działa dobrze? To y, mówimy o pięciu sekundach czy dziesięciu sekundach. Jeżeli mówimy o tym, że technologia będzie wycofana, to musimy wiedzieć, kiedy będzie wycofana, kiedy nie będzie wsparcia. Czy to jest za rok, czy to będzie za pięć lat. Ile trwa przygotowanie inżyniera oprogramowania do nowej technologii. Na co możemy sobie pozwolić, biorąc pod uwagę aktualną roadmapę, czy to musimy zaplanować, to wszystko są dane. Na przykład tutaj podałem taki króciutki przykład. Jeżeli mamy firmę dostarczającą usługi dostawy jedzenia i ta firma jest oparta na Data-Driven Development i Data-Driven Decision Making, to programiści, ci deweloperzy czy inżynierowie oprogramowania mogą monitorować, w jaki sposób aplikacja jest używana przez użytkownika, w jaki sposób te zamówienia są realizowane. Dzięki temu mogą poprawić interfejs, mogą sprawdzić, gdzie klient utyka, gdzie jest największy problem, gdzie rezygnuje i to poprawić tak, żeby ta aplikacja była coraz lepsza i sprawna, a klienci z chęcią z niej korzystali. Dodatkowo taka analiza danych pozwala na bieżącą reakcję na zmianę, zmianę obciążenia systemu. Jeżeli na przykład zbliża się piątek, godzina siedemnasta, to taka aplikacja widzi ogromny ruch w zamawianiu kepsów. I czy jesteśmy na to gotowi? A być może za chwilkę będzie mecz Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery i tych kepsów będzie zamawianych trzy razy więcej. Czy jesteśmy na to gotowi? Czy w ogóle mamy takie dane, które mówią, co steruje tym, tym zamawianiem tych kepsów i czy mamy to zintegrowane? I dla programisty takie dane też są istotne. To nie są informacje, które zbiera management, czy product management, czy product owner, to zbiera także inżynier programowania, czy DevOps, czy cała, cały zespół infrastruktury S R E, i to oni muszą być w stanie przewidzieć, co może się stać z systemem. On, każdy inżynier jest odpowiedzialny nie tylko za to, żeby to działało, ale także, żeby przewidzieć, żeby to działało na długi czas. Jakie dane jeszcze mogą być ważne dla programisty? Tak zwane, tutaj od razu wykluczę pewne, pewne takie naj, najbardziej standardowe K P I, czy O K R, czy inne fajne trzyliterowe skróty typu linie kodu, czy ilość spalonych story pointów. To naprawdę nie jest istotne, bo tam można przeczytać elaboraty w internecie o tym, jak coś jest potrzebne czy niepotrzebne. Ja wychwyciłem te elementy, które z mojego punktu widzenia są naprawdę istotne, po to, żeby programista mógł, inżynier oprogramowania, programista mógł korzystać z danych po to, żeby usprawnić swoją pracę. Zacznijmy od przeszkadzajek, czyli od przerwy na kawę. Powiedzmy, że to nie jest przeszkadzajka, ale to jest coś, co przerywa mój proces myślenia. To była zaplanowana przerwa. Teraz, e, e, czy taki programista jest w stanie powiedzieć, jak często ktoś mu przeszkadza w pracy? A to zahaczy ktoś, a to dostaje Slacka, a to dostaje maila. E, I w większości przypadków możemy powiedzieć, e, że e, no, parę razy dziennie coś się zdarza, jesteśmy w stanie to mniej więcej określić, ale mniej więcej to nie jest wystarczająco. Te przeszkadzajki, jeżeli zmierzymy czas, który straciliśmy na to, żeby tą przeszkadzajkę zaadresować, a później czas, który straciliśmy na to, żeby wrócić do zadania, w którym, nad którym się skupialiśmy, to to może być naprawdę ogromna ilość w skali. W ciągu dnia, powiedzmy, że to będzie siedemnaście minut, w ciągu roku to mogą być dwa tygodnie pracy. I to już jest bardzo dużo. I e, zintegrowane systemy, e, które będą te przeszkadzajki wychwytywać, e, mogą dostarczyć odpowiednie dane programiście po to, żeby on mógł to wykluczyć i być efektywny w tym, co robi, ale to też jest bardzo ważna informacja dla przełożonego, żeby on nie przeszkadzał, bo też może być taką osobą, czy, czy ktokolwiek inny. Skupmy się na tym, żeby dostarczać wartość.
Czas na dostarczenie zadania. Ten prawdziwy, ten, ten, ten netto. Nie, że zacząłem w poniedziałek, skończyłem w piątek, czyli dostarczyłem zadanie w pięć dni. Ile naprawdę spędziłeś czasu na dostarczenie tego zadania? Czy to były trzy godziny dziennie, czyli razem będzie piętnaście godzin, a nie pięć dni? To już możemy powoli wychwytywać, bo, bo jeżeli pracujemy w jakimś zintegrowanym środowisku programistycznym, to tam będzie widać dokładnie, ile spędziliśmy czasu na tworzeniu tego kodu, na tworzeniu tego rozwiązania. To wtedy pokazuje naszą efektywność i możemy wyeliminować rzeczy, którą tą efektywność zmniejszają. Time to deliver, czyli od momentu, kiedy klient to zgłosił, trafiło to do programisty, ile czasu zajęło, żeby to dostarczyć do klienta. To są ważne rzeczy, ponieważ im szybciej teraz dostarczamy rozwiązanie, tym lepiej. Świat nie, niesamowicie przyspieszył i to są rzeczy, które programista też powinien wiedzieć, też powinien sam monitorować. To nie powinno być narzucone przez przełożonego, przez szefa, przez team kapitana, product ownera, scrum mastera czy innego menedżera. To powinno być w kontroli programisty, który czuje się odpowiedzialny za swoje zadanie. Czas zmarnowany. Tutaj zaadresuję trochę spotkania. Bierzemy udział w bardzo wielu spotkaniach i teraz jak wiele z nich jest naprawdę potrzebnych, jak wiele z nich ma agendę, jak wiele z nich ma expected outcome, czyli to, co, co, co oczekujemy z tego spotkania. Takie rozwiązania już istnieją. Już są na przykład rozwiązania Microsoftu, które, które analizują Twoją skrzynkę i Twój kalendarz i mówią, efektywnie spędziłeś czas tak i tak. Oczywiście to jest do pewnego poziomu ogólności, ale możemy już to sprawdzić, jeżeli widzimy, że są spotkania, w których brałeś, brałeś udział, ale przy okazji klikałeś jeszcze w, w, w przeglądarce, to znaczy, że to spotkanie możliwe, że nie było dla Ciebie. To znowu zwiększa efektywność Twoją, Twoją jako programisty, jako inżyniera oprogramowania. Prostota kodu. Tu już wchodzimy w bardzo techniczny element, czyli cyclomatic complexity, ilość pozytywnych ścieżek wykonania danego, danego kawałka kodu. To też jest cholernie ważny element, który programiści powinni nadal kontrolować, dlatego że chcemy cały czas się rozwijać w nowych technologiach. To oznacza, że będziemy też przekazywać ten kod innym, młodszym pracownikom, I ten kod musi być prosty do przeczytania, prosty do utrzymania, a to można uzyskać między innymi przez Cyclomatic Complexity. I ostatni element to skumulowany przepływ, czyli cumulated flow, czyli ile naprawdę jest zrobionej roboty, ile roboty jest w trakcie, ile roboty zostało na przykład usuniętej z backlogu czy z roadmapy. Te dane są ważne nawet z punktu widzenia naszej motywacji. Jeżeli zrobimy jedno zadanie, to bardzo często zdarza się, że za dwa miesiące czy trzy miesiące o tym nie pamiętamy, a wartość, którą dostarczamy do produktu, do firmy, to jest wartość skumulowana, to jest praca naszych wielu miesięcy czy lat i warto to zobaczyć na takim właśnie przepływie. Te wszystkie dane, które tutaj pokazałem, a to nie jest, to nie jest skończona lista, tego może być dużo więcej. One są istotne dla zespołów inżynieryjnych, dla zespołów programistycznych, a mogą być osiągnięte tylko wtedy, kiedy firma jest prawdziwie przygotowana do tego, że te dane może w bardzo prosty sposób pokazać na dashboardach, scoreboardach, ze zintegrowanymi źródłami danych przechowywanym w data lake'u czy w lakehouse i zwizualizowane odpowiednimi bardzo prostymi narzędziami. Ostatni slajd na dzisiaj to jest trendy na przyszłe lata. Staram się zawsze wrzucać taki slajd po to, żeby zainspirować zwłaszcza tych młodszych, młodszych fascynatów I T, ale także tych, którzy są już na rynku, może w troszkę, w troszkę mniejszym stopniu. Gdzie można się rozglądać za, za rozwojem? Więc Data-Driven Decision Making na pewno i trendy w tym obszarze będą na pewno w ramach multi-clouda, czyli umiejętność pracy na kilku chmurach, a nie na jednej, będzie bardzo ceniona. Widać ten trend mocno wśród firm, że wybierane są, wybierane są dwa czy trzy miejsca, gdzie rozwiązania będą przechowywane i Twoja wiedza na temat dużej ilości dostawców usług chmurowych na pewno będzie Twoją przewagą. Umiejętność pracy na Lakehouse'ie i Data Lake'ach, rozumienie tego konceptu, tych elastycznych form danych, tych danych, które nie muszą być relacyjne, które są otagowane, to jest na pewno duża przewaga na rynku pracy i dziś, i na pewno w przyszłości.
Zrozumienie danych, czyli umysł analityczny, umysł szukający rozwiązań, żeby wykorzystywać w pełni wszystkie dane, to jest, czyli analityk danych, inżynier danych, nie wiem, jakie, jakie, jakie będą nowe nazwy tych stanowisk, a to są osoby, które na pewno znajdą, znajdą swoje miejsce na rynku pracy. Rozwiązania Cloud Native oczywiście, czyli umiejętność dostarczania rozwiązań już pod konkretnego dostawcę cloudowego, to są, to są rzeczy, które na pewno będą gwarantowały Ci miejsce na rynku pracy. Bez wątpienia bezpieczeństwo danych, teraz tych ataków i, i skupienia w ogóle na tym jest bardzo dużo i każdy, tak naprawdę zakładam, że bezpieczeństwo danych stanie się lub jest, mam nadzieję, że już jest, fundamentem, fundamentem wiedzy każdego inżyniera oprogramowania już teraz, ale na pewno w przyszłości będzie to nadal bardzo ważne. I ostatnim elementem jest wybór łatwych narzędzi do integracji i analizy danych, łatwych, w których nie trzeba będzie mieć ogromnej wiedzy. Pomyślmy, że za dziesięć lat będziemy analizować coraz większą ilość danych. To nie, nie będzie takiej sytuacji, w której wszyscy programiści, inżynierowie oprogramowania teraz staną się analitykami i będą integrować dane. Na rynek będą wchodzić nowe osoby, one nie będą chciały się uczyć kodowania, S Q L, języka S Q L i, i wchodzić w jakieś techniczne zagwozdki. Będą chciały mieć narzędzie, które po prostu pozwoli im odpowiednio zintegrować i przeanalizować dane tak, żeby uzyskać efekt szybko. I tam na pewno będzie dużo przestrzeni. To wszystko ode mnie. Mam nadzieję, że nie zanudziłem przez te kilkanaście minut. Dziękuję bardzo i życzę przefantastycznego dnia. Michał Bojko.